Według starego powiedzenia, że w marcu jak w garncu, w tym miesiącu pogoda bywa bardzo kapryśna. Ale nawet po marnej zimie, właśnie w marcu mogą przyjść dni z pięknym śniegiem i solidnym mrozem. Na takie właśnie warunki trafiłam zarówno w górach, na przykład w Karkonoszach, w których było bardziej zimowo niż w styczniu czy lutym, ale także na nizinach, jak choćby w Puszczy Białowieskiej, na Suwalszczyźnie czy nawet w okolicach Warszawy. Jeszcze częściej zdarzają się przelotne śnieżyce, które złapane w kadr mogą wyglądać bardzo efektownie na zdjęciu. Jednak przeważającym zjawiskiem początku marca jest łaciatość krajobrazu. A tymczasem świat czeka na wiosnę i wystarczy nawet kilka cieplejszych dni, by ta wiosna ruszyła. Powietrze zaczyna pachnieć rozmarzającą ziemią. Zewsząd słychać wiosenne nawoływania ptaków oraz godowe stukanie dzięciołów. Zaczyna się czas, kiedy możemy zaobserwować coroczny cud budzącej się do życia przyrody. I chociaż pierwsze kwiatki wawrzynka wilczełyko można spotkać już w lutym, to w marcu na pewno będzie ich więcej. Do nich dojdą kolejne przebiśniegi oraz śnieżyce przebiśnieg. Jak sama ich nazwa wskazuje, nie czekają, aż śnieg zupełnie stopnieje i nie straszne im ani przymrozki, ani przelotne opady śniegu. Natomiast pod koniec marca rośnie szansa na wypatrzenie pierwszych przylaszczek, kaczeńców, inaczej knieci błotnej, a także śledziennic i czarki szkarłatnej, bardzo atrakcyjnego wczesnowiosennego grzyba. Zaczyna się najlepszy czas na fotografię zbliżeniową. Jeśli chodzi o szersze krajobrazy okresu przedwiośnia, kiedy już nie ma śniegu, a jeszcze brakuje świeżej zieleni, rzadko wychodzą atrakcyjnie. Takie kadry zazwyczaj sprawiają wrażenie późnojesiennych. Żeby wyszły ciekawie, musimy trafić na wyjątkowe warunki lub poszukać jakichś efektów specjalnych, choćby w postaci ciekawego światła, mgły, koloru czy atrakcyjnych modeli, którzy zrobią nam zdjęcie. Taki marcowy krajobraz najciekawiej wygląda na rozmarzających rozlewiskach, a także w olsach, zwłaszcza jeśli trafimy na moment, kiedy lód zaczyna puszczać i efektownie się przebarwiać. W drugiej połowie marca nad głowami coraz częściej zobaczymy klucze żurawi, gęsi wracających na swoje letnie terytoria. Na rozlewiskach, na przykład w Słońsku czy nad Biebrzą, zaczyna się prawdziwy festiwal ptasich przelotów. To piękne preludium fotograficznego sezonu, które na dobre wybuchnie już w kwietniu.